No cześć, już jestem niedaleko domu. Miejscowość Buczki, mogę jechać tylko 40 <laughs> km na godzinę na moim rowerku. No i tak wygląda, że lecę dalej. Muszę tylko wpiąć telefon, tak żeby go nie wyłączyć. Mam nadzieję, że tym razem pamięć nie będzie szwankować i się wszystko nagra. Będzie trochę z górki na pazurki. Potrafią być nieciekawe dziury i można wysiąść z siedzenia tak po prostu w trakcie jazdy rowerem, co jest nie do końca miłe. No, kolejna górka. Takich górek tu jest kilka. To jest żółty szlak rowerowy. Tak dla informacji. I te góreczki dają popalić.
No i elegancko, już jestem bliziutko domku. Jeszcze jakieś kilkanaście kilometrów niespełna.